Cześć, siemanko. Witam was bardzo serdecznie na tym jakże pięknym odcineczku. Chyba pięknym się okaże, że jeszcze kierunki działają? Działają. Z tyłu też? Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodoba, a jeżeli wam się spodoba, to wiecie co robić, zostawcie łapkę w górę i subika na tym pięknym kanale. Jest bardzo, bardzo dużo wyświetleń. Jest bardzo, znaczy bardzo, no. Jest dużo, podoba mi się. Co do lajków, to nie wiem, od czego to zależy. Raz jest kurde 10, 12, raz 20, 25. I napiszcie, od czego to zależy, co mam robić, co mam nie robić. Bo chciałbym wiedzieć po prostu, od czego to zależy. Ale napierdolę. <laughs> No. No i chyba tyle, no. Komentarze, piszcie więcej komentarzy, jeszcze więcej. Będzie mi bardzo miło. Subskrypcji to już mamy. Dokładnie wam mówię ile. Dokładnie było 250 chyba 5 chyba, albo 52. Bardzo fajnie, że tyle mamy lajków. Kurwa, subskrypcji. <laughs> Ale łupie zajebiście. Było to? Nie upał tak chyba, tak mi się wydaje. A chcę zobaczyć, czy kierunki już idą, bo ja tak wczepiłem. No, prawie już nie działa. A nie działa. I tu stoi też, dobra. Pojebało go? Siema. Siema, kurwa, witam. Ja pierdolę. Uuu. Podjechałem. A, dobra, koło prawe. Kurwa, to mi smarki lecą, chłopie.
No kurwa, jeszcze raz, jeszcze raz. Nie, bez problemu, chłop. Tu. Ale jestem szybki, Jezus. Chłopie, widzisz, Roman, on ma wyjebane. Luz. Nagrywa? Nagrywa. Kurwa, ja nie pamiętam, jak tu się zjeżdżało. Co ja odpierdalam, jakoś ja tutaj inaczej jechałem. O kurwa, <laughs> jebana. O, mnie tam ślizgło, no. A tutaj gdzieś? A czekaj. Szt, szt. A! Tak o. Tak o. Nie! Nie podjechał Roman, kurwa. Uuu. Ty kurwo głupia. Kurwa, lata praktyk, ile ja podjazdów nie podjechałem <laughs> Simsonem, to jest... Podjadę tu, no kurwa. Kurwa, ślizga się jak pojebany. Kostki, braki, o widać właśnie. Nie, to ja odpuszczę.
Trója i gazu od chuja.
Ta kurwa. Ale ona nie jest...
Dupą tyle koni, mózg.
Ale dupa cała taką wyj, ja pierdolę. Tu. No kurwa. Może jak pociągnę trochę tego piachu. O. Kurwa, żem odjebał teraz. Jeszcze raz, podejście numer, kurwa, chuj wie ile. A!
No widzisz, do trzech razy sztuka.
No kurwa!
Ej, bo ten, do trzech razy sztuka, nie? Niemcy dwa razy przegrali, to teraz za trzeci razy wygrali.
Nie, tu nie, tu nie. Chuj tam, daj jeszcze raz to. <laughs> Kurwa, ja pierdolę. Jebane kurwa. O kurwa. A jebane korzenie, kurwa. Puść mnie, kurwa. Kurwa, puść mnie. O. No ja pierdolę. Szybko, fu, fu, fu. A, szkoda kasku. Ja pierdolę, się ślizga. Uuu.
Auto. Ale czemu tam?
A już tak zwolnił, mówię, zatrzyma się.
Ja to myślałem.
Gdzie to kurwa było? A ślizgał się. Chłopie. Pojeździliśmy sobie po góreczkach elegancko. Jedziemy, chuj wie, przez siebie gdzieś chyba, nie wiem. To są oni, to nie są konfidenci, o to nie tym razem, o to są oni. <laughs> Konfident jest tylko jeden, kurwa, w Kośminku. Nie, żartuję, bo mnie najebie. Nic. Situś dalej leci w chuja, że mu Simpson nie działa. Jak oglądasz to w chuja lecisz, ja wiem, ja widzę, to czuję. Czuję. No. To był moment. Tym Dusterem nas chciał zaatakować. No, angry people.
Stary chuj. Kurwa, no przestań to robić, ja pierdolę. Kurwa, bliżej już nie mógł przejechać jebany śmieć, kurwa. Już chciałem mu zajebać. Skur. Przecież on, kurwa, tyle ode mnie przejechał, kurwa, chuj, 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 dziwek. Jadę! Góreczki! Ale górki, ja pierdolę, jakie enduro. O kurwa, ale ślizgo! O. Trochę ślizgo. Co pojebane czasy.
Jak jeździłem w nauce jazdy.
Miu. Kurwa.
Weź do nas, Damian myślał, że psiarnia jedzie. A jak, no jakie, no teraz, jak zawracałeś, a jak wyjechała, a ty przez ciągło do nas.
Kiedy?
Nie byłoby fajnie.
Wydawało ci się. O.
Nie wiem jak przepisowo, ale nie wyszło.
Ja też bokiem. Wziąłeś ten respekt, kurwa? Tu? A tu chuj w kościele, kurwa.